Zadanie czwarte. Ile jest wszystkich liczb trzycyfrowych, które są liczbami nieparzystymi? Na pewno tutaj będziemy wykorzystywać wszystkie cyfry, które znajdują się w zbiorze A, czyli wszystkie cyfry od 0 do 9. Natomiast zastanówmy się, kiedy liczba jest liczbą nieparzystą. Zadam trochę inne pytanie. Kiedy liczba jest liczbą parzystą? Liczba będzie liczbą parzystą wtedy, kiedy w jej rzędzie jedności będzie stało 0, 2, 4, 6 i 8. To oznacza, że liczbą nieparzystą będzie taka liczba, w której to rzędzie jedności będą stały te pozostałe wartości liczbowe, których nie podkreśliłam teraz. Czyli wtedy, kiedy będzie w rzędzie jedności stała jedynka, trójka, piątka, siódemka oraz dziewiątka. I teraz liczebnością tego zbioru, zbioru NP, jest, czy w zasadzie ta liczebność jest równa raz, 2, 3, 4, 5. Jest równa 5, czyli tutaj mamy 5 cyfr. I teraz liczbę trzycyfrową zapiszemy sobie symbolicznie w taki sposób, gdzie pierwsza kreska oznacza rząd setek, druga liczba oznacza rząd dziesiątek, natomiast trzecia kreska będzie oznaczała rząd jedności. No i teraz wiemy, że w rzędzie jedności będzie stało 5 cyfr. W rzędzie dziesiątek mogą stać wszystkie cyfry ze zbioru A, jest ich 10, natomiast w rzędzie setek nie może stać 0, czyli w rzędzie setek może stać 9 cyfr ze zbioru A. I teraz zgodnie z regułą mnożenia, tą definicję masz podaną w zielonej ramce, te liczebności musimy przez siebie przemnożyć. I teraz tutaj co mamy? Mamy 9 razy 10 to jest 90 i 90 razy 5 to jest 450. Co to oznacza? To oznacza, że wszystkich liczb trzycyfrowych, które są liczbami nieparzystymi, jest 450.